Mamy dzisiaj dwudziestego szóstego października, jest to jedna z najładniejszych dat w historii elektronicznej rozrywki, bo właśnie dziś urodziny obchodzą między innymi takie gry jak G T A San Andreas, jest to rocznica dziewiętnasta, Wiedźmin pierwszy, jest to rocznica szesnasta, a także Red Dead Redemption dwa, jest to rocznica piąta. I właśnie dzisiaj o Red Deadzie sobie trochę opowiemy, bo ja uważam, że właśnie ta gra, wybaczcie, nie mam wersji pudełkowej, mam tylko ten soundtrack na winylu, zresztą nie jedyny, jest najlepszą grą w historii. Niektórzy się nie zgodzą, inni tak, o tym dzisiaj sobie trochę pogadamy. Jeszcze kilka lat temu miałbym problem ze wskazaniem najlepszej gry według mnie. Myślę, że pozycja lidera by się zmieniała w zależności od tego, ile lat upłynęło od premiery, jakie mam doświadczenia, co myślę po latach. Ale teraz, właśnie od pięciu lat, jestem przekonany, że to już się nie zmieni i będę twierdził po wsze czasy, że właśnie Red Dead Redemption dwa to najlepsza gra w historii. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, mógłbym ten tytuł wskazać bez wahania w każdym rankingu, co też poniekąd dzisiaj czynię, bo właśnie to jest istotą tego materiału. W dniu urodzin opowiem Wam, dlaczego zakochałem się w ogóle w Red Deadzie dwójce. Co ciekawe, nie w Red Deadzie pierwszym, chociaż bardzo tę grę ceniłem. Kiedy wyszła w dwa tysiące dziesiątym roku, bardzo mi się podobała. Ja w ogóle jestem dużym fanem westernów, dlatego taki tytuł zrealizowany w konwencji G T A z otwartym światem momentalnie przypadł mi do gustu. Tylko wtedy jeszcze w Red Deadzie widziałem jakieś wady. W dwójce nie widziałem ich wcale, albo inaczej, miały one tak nikłe znaczenie, że po prostu ginęły w tym oceanie z zajebistości, jakim jest Red Dead Redemption dwa. Jest dużo rzeczy, za których cenię tę grę, choć sam nie lubię mówić o Red Deadzie jako o grze. Dla mnie jest to doświadczenie. Jest to jedna z niewielu gier w historii, w której ja całkowicie się zatracam. Ja nie czuję świata realnego, ja nie widzę w tym gry, dlatego właśnie jest to dla mnie doświadczenie. Ten poziom imersji, poziom realizmu, te rzeczy, które pozwalają mi uwierzyć, że to wszystko dzieje się naprawdę, jest absolutnie ogromny. Wielu ludzi, z którym dyskutowałem o Red Deadzie, ma mi poniekąd za złe, że ja się nie patrzę tylko na kwestie fabularne, na kwestie gameplayowe w przypadku tej gry, ale doceniam te wszystkie detale, one tak naprawdę nie mają znaczenia. Właśnie one mają znaczenie, bo to one sprawiają, że ja jestem w stanie się tak w tej grze zatracić. Ja w ogóle byłem zszokowany, jaki poziom dbałości o detale jest w tej grze. Powiem Wam taką rzecz, bo ja tak naprawdę nie zacząłem swojej przygody z Red Deadem w dniu premiery. Ja tak naprawdę zacząłem grać drugi raz w dniu premiery, bo miałem tę okazję zagrać wcześniej w Red Deada. Pamiętam, że Rockstar udostępnił nam kopię recenzenckie mniej więcej tydzień przed premierą i grałem wtedy średnio po szesnaście osiemnaście godzin dziennie, żeby wyrobić się z recenzją. Wiecie, że ta gra jest bardzo duża. I mimo tego, że trochę goniłem z tą fabułą, już wtedy byłem w stanie zauważyć, jaki poziom dbałości o detale jest w tej grze. A świetnym przykładem jest misja z Mary Linton, kiedy Mary przysyła nam list i chce się z nami spotkać w Valentine. Tam jest taki patent, że jeżeli pójdziecie do domu, w którym przebywa Mary, cutscenka, początkowa rozmowa wygląda inaczej w zależności od tego, czy Arthur przychodzi w kapeluszu, czy nie. To są bardzo drobne rzeczy. Arthur, jak przystało na dżentelmena, kapelusz oczywiście ściąga i trzyma go w rękach, ale kiedy tego kapelusza nie ma, nie musi tego robić, więc zmienia się animacja rąk. Ktoś stwierdził, że będzie dobrym pomysłem, żeby zrobić to dwa razy. W ilu grach mamy takie rzeczy? To jest po prostu niepojęte, że komuś się chciało, że ktoś stwierdził, dobra, wydajmy na to pieniądze i zróbmy to dwa razy. To jest mind blown. Te, tego się w grach nie robi, raczej się czas oszczędza, idzie się na skróty. To jest symulator nie pójścia na skróty w wielu aspektach. Rozmawiałem dzisiaj z kolegami na ten temat i tam rzuciłem dwa przykłady z trzeciego rozdziału. Pierwszy jest taki, kiedy jesteśmy na jakiejś misji z Dutchem i w pewnym momencie Dutch chyba nakłania nas do tego, żebyśmy sobie urządzili szybki wyścig do jakiejś lokacji, do której zmierzają. Podczas tego wyścigu można Dutcha kopnąć, tak jak w każdej innej sytuacji, kiedy jesteśmy na koniu. I to jest niepojęte, ale deweloperzy przygotowali aż trzy linie dialogowe na, na te reakcje, żeby Dutch mógł zareagować. W, na trzy różne sposoby może się do nas odezwać, kiedy prób-, spróbujemy go oszukać, kopiąc go w trakcie tego wyścigu. Druga taka sytuacja, jest misja z paleniem tytoniu w tej grze. I kilku bohaterów niezależnych informuje nas w dialogach, że ten tytoń jest bardzo suchy. Dlatego właśnie bohaterowie potem wpadają na pomysł, żeby ten tytoń podpalić, bo się będzie łatwo palił. Ale informują nas bohaterowie niezależni, że jest taka fala upałów, jest taka susza, że ten tytoń usycha. I udowodniono to, sprawdzano to kilkukrotnie, w tym małym sektorze nigdy nie pada deszcz. W całej krainie może się zdarzyć, bo ludzie twierdzili, że to nie jest prawda tylko dlatego, bo yy, widzieli deszcz, ale to nie o to chodzi. W całym regionie może się zdarzyć, że na przykład spadnie deszcz, ale akurat nie w tym obszarze. Tam jest wklepany jakiś warunek, że w tym miejscu deszcz nie może spaść. No to jest po prostu absolutnie niepojęte, jakie rzeczy są w tej grze. Ja mam takie wrażenie, że oni mieli listę do każdej misji, rzeczy, na którą może wpaść gracz I przygotowali się na reakcję. Dlatego tego wszystkiego jest aż tak dużo. Ta gra nie oferuje wyborów na zasadzie takiej, że się świat zmienia, że się zmienia sytuacja naszych towarzyszy. Owszem, czasem coś się takiego dzieje w tej grze, ale ta gra oferuje właśnie takie wybory na poziomie drobnym, że możemy zachować się inaczej, że możemy zrobić coś innego. Tego w Red Deadzie jest mnóstwo, absolutnie mnóstwo. Oczywiście to też nie jest tak, że ta gra samymi detalami żyje. Dla mnie fabuła to jest absolutna perfekcja. To jest masa czasu poświęcona bohaterom. Ja się z Arturem zżyłem. Uwielbiam tę postać. Niektórzy twierdzą, że Red Dead Redemption dwa jest przegadane. Ja się absolutnie z tym nie zgadzam. Ta gra ma jedne z najbardziej naturalnych dialogów ever. One są odpicowane na maksa. Masę czasu poświęcono postaciom, zwłaszcza w kontekście jedynki. Jak sobie porównacie liczbę linii dialogowych na przykład Dutcha i Dutcha w dwójce, no to to jest jakaś przepaść. Dutch praktycznie był kompletną postacią z marginesu w jedynce, co jest poniekąd trochę zrozumiałe, bo występuje raptem w pięciu misjach. Ale dopiero w dwójce zbudowano nam tę postać i zupełnie inaczej się ją odbiera potem w jedynce, co jest w ogóle ciekawym doświadczeniem. Uwielbiam Artura, uwielbiam Johna, uwielbiam to, co Rockstar zrobił z bohaterami, nie tylko tymi głównymi, ale też niezależnymi w tej grze. To jest mistrzostwo świata. Podoba mi się, że ta gra jest tak cholernie długa i powolna. To też jest zarzut, bo wielu ludzi uważa, że w tej grze się nic nie dzieje i poniekąd ma rację, ale to też jest element doświadczenia. Spotkałem się niedawno z kolegą i rozmawiałem z nim na temat Red Deada dwa. On raczej disował y, tę grę po premierze, bo po prostu mu się nie podobała. Była za wolna, za mało akcji, bardzo dużo dialogów. On, on nawet twierdził, że miał problem z tymi wszystkimi komendami, które robiło się na padzie. Nie potrafił się jakoś do tego przyzwyczaić. Oczywiście do tego się trzeba też nauczyć, obsługi tej gry. I jemu to po prostu przeszkadzało, ale rozmawiałem z nim niedawno, bo usiadł do tej gry jakiś, nie wiem, niecały rok temu. Skończył ją całą, nawet jeszcze y, próbował ją maksować i on powiedział, że on do tej gry musiał dorosnąć. Ja myślę, że, że większość starszych graczy doceni ją bardziej niż, niż tych młodszych, właśnie dlatego, że ona nie jest taka efektowna. Tam jasne, jest masa strzelania, to, to nie jest tak, że tego nie ma. Jest masa akcji, ale to wszystko jest stonowane choćby w porównaniu z G T A. Mnie też to się podoba. Ja ogólnie mam mm, takie przeświadczenie, że lepsza gra już nie powstanie. Uważam w ogóle, że jedyną grę o takiej skali, bo mówimy tutaj mimo wszystko o grze z otwartym światem, mógłby zrobić tylko Rockstar i na tę chwilę jedynym konkurentem zdolnym zaorać Red Deada jest G T A sześć. Ale mam wrażenie, że to się nie wydarzy. Właśnie dlatego, że G T A będzie szybsze, że nie będzie można skupić się na tych detalach, że nie będzie takiego poziomu realizmu jak w Red Deadzie. Szczerze powiem, chciałbym się trochę pomylić, bo z Rockstarem to jest trochę tak, że z każdą kolejną grą ta poprzeczka rośnie.
Ale mam takie wrażenie, że jednak drugi Red Dead zostanie tym ultimatywnym produktem w kwestii realizmu. G T A trochę pójdzie w inne klimaty. Tam dalej będzie masa detali, szczegółów, drobiazgów odpicowanych na medal, ale to nie będzie to. Być może jedyną grą, która byłaby w stanie przewyższyć pod tym względem drugiego Red Deada, byłby trzeci Red Dead. Ale też mam takie wrażenie, że po pierwsze, prędko się go nie doczekamy, być może ja już nawet go nie dożyję, a nie wiem, czy ktokolwiek byłby dzisiaj w stanie poświęcić tyle czasu i pieniędzy na produkcję takiej gry. Zobaczymy zresztą, ile będzie powstawać G T A sześć, ale mam też wrażenie, że doczekamy się jej szybciej niż Red Deada, że to nie będzie trwało ośmiu lat. Mało chyba się komu opłaca tworzyć takie gry. Rockstar trochę wychodził z pozycji siły, bo dzisiaj Rockstar jest taką marką, że każdy kupi ich grę, bez względu na to, co by to nie było. I nawet jeśli oni nie do końca wierzyli, że Red Dead Redemption dwa ostatecznie zażre, to wiedzieli, że to i tak się sprzeda. No G T A to jest jednak zupełnie inna półka, ale tutaj mówimy już wyłącznie o westernie. To też pokazuje, że mało który deweloper z-, byłby w stanie poświęcić tyle czasu i pieniędzy na produkcję westernu. Jest to gatunek kompletnie wy-, wymarły, nawet w, w filmach jest bardzo mało teraz westernów, tego się praktycznie nie kręci. Od czasu do czasu zdarzają się perełki, oczywiście, że tak. Nie mówię, że nie, sam dzisiaj będę jedną oglądał, ale o tym opowiem za chwilę. Mam jednak nadzieję, że Rockstar pokusi się kiedyś o Red Deada trójkę. Zresztą chciałbym w ogóle remake jedynki, już mówiłem o tym <laughs> parę razy na tym kanale, ale mam nadzieję, że faktycznie kiedyś, e, sequel, prequel, nieważne, cokolwiek, e, ale gra od Rockstara tego typu jeszcze powstanie i to, to będzie właśnie ta firma, która się pokusi o stworzenie jeszcze jednego westernu. Powiedziałem, że będę dzisiaj oglądał western, będę oglądał film Tombstone. E, To jest, e, produkcja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a opowiada między innymi o słynnej strzelaninie w O K Corral. Co ciekawe, jest to najbardziej znana strzelanina w historii Dzikiego Zachodu. Ona miała miejsce dokładnie sto czterdzieści dwa lata temu, dwudziestego szóstego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku. Jest to o tyle ciekawe, że Red Dead Redemption dwa wyszedł w rocznicę tej strzelaniny. Do dziś się zastanawiam, czy to przypadek, czy jednak celowe działanie. Rockstar to Rockstar, podejrzewałbym, że to drugie, ale faktycznie mógł być to przypadek. I właśnie w tym filmie, w tym westernie ta, to zdarzenie, ta strzelanina jest odtworzona i po-, stwierdziłem, że skoro mamy rocznicę Red Deada, mamy rocznicę tej strzelaniny, więc będę dziś wieczorem ten film oglądał. Na koniec kilka ogłoszeń parafialnych. Y, Zgodnie z tym, co mówiłem wcześniej, będzie recenzja Robocopa. Y, Ogrywam już i przygotuję Wam recenzję. Dosłownie za kilka dni pojawi się materiał na tym kanale i dowiecie się, czy jest to krab, czy nie. Trochę mnie zdisowano za tego Terminatora, w którego kurde nie grałem. Być może jeszcze zagram, nie mówię, że nie.
Ja wrzucając Terminatora do tej grupy krapów odnosiłem się tak naprawdę do recenzji krytyków, bo faktycznie były dość niskie. Nawet nie wiedziałem, że ta gra ma okolice dziewiątki albo nawet powyżej dziewięćdziesięciu procent na Steamie. Było to dla mnie ogromne zaskoczenie, jeśli chodzi o Terminatora i sprawdzimy, czy Robocop ma szansę powtórzyć taki wynik. No, to jest bardzo ciekawa kwestia. Yy, Pojawi się prawdopodobnie też film z Niezwyciężonego, czyli polskiej produkcji, no Robocop to też polska produkcja, yy, polskiej produkcji studia Starward i prawdopodobnie jeszcze jedna gra, ale nie zdradzę w tym momencie jej tytułu, bo do końca nie wiem, czy przygotuję materiał z, szybko z tej gry, więc nie będę Wam niczego obiecywał. Dodam jeszcze, że odpaliłem konto na Patronite, jeśli ktoś chciałby wesprzeć moje działania, pomóc mi w kupnie sprzętu, bo zdaję sobie sprawę z tego, że nagrywam na strasznie gównianej kamerze, brakuje mi też oświetlenia. Chciałbym też trochę ten grajdoł zmienić, więc jeśli ktoś chciałby mnie wesprzeć i pomóc i stwierdzi, że to, co robię, jest spoko, może sobie wejść do opisu, tam znajdzie link do konta Patronite. I ostatnia wiadomość jest taka, że zmieniliśmy kanał Z S N G. Z pewnych powodów, o których nie chcę teraz mówić, musieliśmy odpalić zupełnie nowy kanał i teraz tam wrzucamy nasze filmy, więc link do tego kanału też znajdziecie poniżej i zapraszam Was do śledzenia naszych poczynań z Marcinem i z Aleksem. Na dzisiaj to tyle. Koniec spontanicznego materiału. Dziękuję patronom, którzy już wpłacili e, jakieś pieniądze na moje konto. Do zobaczenia wkrótce. Naprawdę wkrótce.